Amazona. Poznaj wyjątkowe zioła z Amazonii. Link w opisie. Witaj ponownie, Max Love, amazona.com.pl. Tym razem będzie o 10 właściwościach leczniczych kolendry. I będziemy mówić o kolendrze jako natce, która w Polsce jest bardzo mało rozpowszechniona. Kolendra rośnie tak samo po prostu jak pietruszka. Tutaj jest wyrwana przez Ekwadorczyków z korzonkami. Nie wiadomo, dlaczego oni to wyrywają z korzonkami, bo gdyby po prostu przycięli, no to ona by sobie odrastała. Tutaj, jak widać, kolendra ma sobie listki. One są trochę podobne do pietruszkowych, bardziej delikatne, mają inny kształt. To, co tu się wytwarza, to taki, można by powiedzieć, taki koper kolendrowy, to już jest, kiedy on zaczyna powoli, to nie jest kolendry kwiatek, to jakiś się trafił inny, kiedy ona już zaczyna wypuszczać te pędy, z których później wyrosną kwiaty i zrobią się małe kuleczki, czyli nasiona kolendry. Ta część też jest dobra, ale ona jest bardzo intensywna, dlatego jak zasadzisz na swoim ogródku kolendrę, to po prostu lepiej z sadzonek kupić. Chyba że wcześniej nasiona po prostu sobie pozwolisz im wykiełkować w domu, później przeniesiesz do ziemi. Co można zrobić z kolendrą tak naprawdę? No to kolendrę można trochę stosować jak pietruszkę. Można ją zjeść razem z pomidorami. Ja na przykład cienko szatkuję tą natkę kolendry i dodaję z pomidorem trochę cebuli albo bez cebuli, olej z oliwek, sól. Jest taka po prostu soczysta sałatka zielono-pomidorowa. Ekwadorczycy dodają tego po prostu do zupy, tak jak oni nawet zupy na tym gotują, oni wrzucają całe to i gotują zupy na to, tylko ten zapach i smak może być dla niektórych osób wtedy zbyt intensywny na przykład. Tą kolendrę, którą można kupić czasem w polskich marketach, ona nie ma tego czegoś, co ma normalna kolendra, czyli ona jest taka bardzo mało aromatyczna, taka jest trochę nijaka, obojętna, neutralna. Natomiast taka kolendra, która wyrośnie, ma piękny zapach i bardzo fajny smak.
Natka kolendry ma następujące właściwości lecznicze. Eliminuje metale ciężkie z ciała, zmniejsza stres i poprawia sen, obniża poziom cukru we krwi, chroni przed chorobami sercowo-naczyniowymi, zapobiega infekcjom dróg moczowych, łagodzi rozstrój układu trawiennego, chroni przed zatruciem pokarmowym, łagodzi menstruację, zapobiega zapaleniom nerwów, np. Rwy kulszowej, chroni przed rakiem jelita. Jak widzisz, tych właściwości jest całkiem sporo.
To są te najbardziej takie znane, powszechne właściwości lecznicze, jakie ma kolendra. Polecam. Po prostu masz możliwość zasadzić, zasadź. Nie masz możliwości zasadzić, chodzisz na rynek, gdzie są ci, którzy uprawiają, pytaj się ich o natkę kolendry, pytaj się ich, im będziemy się bardziej pytać, oni będą ją hodować i będzie dostępna też na polskim rynku. I to było na tyle. Daj lajka, subskrybuj. Będzie więcej ciekawych rzeczy na tym kanale. I zapraszamy do naszego sklepu. Link w opisie. A kolejny film będzie o pitahai, czyli tak zwany sraj owoc.
Amazona to wyjątkowe zioła z Amazonii. Poznaj je. Link w opisie.